Jak ważna jest jałmużna i miłosierdzie. Cały czas czytamy Ewagriusza w kontekście listu do jednego z mnichów, gdzie pisze o śmierci ich ojca. I pisze tak: z nimi, jak sądzę, przebywa także nasz błogosławiony ojciec. Z nimi to znaczy z aniołami. Bowiem był miłosierny, a świadkami tego są ci, którzy otrzymali od niego jałmużnę i kupili mu olej. To, co Ewagriusz podkreśla, to to, że ich ojciec dawał obfite jałmużny i tak jak mówi Biblia, ci, którzy otrzymują jałmużny, się za nami wstawiają. To, co jest piękne, że kupili mu olej. Co to znaczy olej? Czasami tak obrazowo myśleli w starożytności, że taki człowiek, który umiera, musi się wywinąć diabłu. Dlatego tak jak zapaśnicy smarowali się cali olejem, tak właśnie tym olejem trzeba być namaszczonym, żeby się wyślizgnąć diabłu. Dlatego też choćby było takie namaszczenie całego ciała podczas Chrztu Świętego. Olej to też jest znak świętości, więc jeżeli ojciec Ewagriusza świadczył miłosierdzie i dawał jałmużny, to powodowało, że zakupił ten święty olej, który pozwolił mu przejść do siódmego nieba.